Modlitwa w pokusach.
W imię Jezusa i w imię Maryi rozkazuję wam, piekielne duchy, odstąpcie od nas, z tego miejsca. Idźcie do stóp Jezusa Chrystusa i nie odważajcie się powrócić i nam szkodzić i nas wodzić na pokuszenie. Jezu Maryja, Jezu Maryja, Jezu Maryja, Święty Michale, broń nas. Święci aniołowie stróżowie, uchrońcie nas przed wszystkimi atakami złego ducha. Błogosławieństwo Ojca, miłość Syna i moc Ducha Świętego, macierzyńska obrona Królowej Nieba, opieka świętych aniołów, orędownictwo świętych, niech będzie z nami, niech towarzyszy nam wszędzie i w każdym czasie. Amen.